No jestem w lesie. Czy to jest teren rezerwatu? Myślę, że tak. Staram się trzymać ścieżki. Gdzie idę, nie wiem. Gdzie dojdę, to już jest w ogóle zagadka.
Hej, tu Gabi. Witam na moim kanale. Od kilku lat nieustannie pokonuję na szlaku i poza nim własne ograniczenia. Byłam już naprawdę w fajnym miejscu, kiedy końcem 2021 roku potrącił mnie samochód i wszystko, absolutnie wszystko musiałam zacząć od nowa. Można o mnie powiedzieć wiele, ale z pewnością nie to, że lubię się poddawać. Przeciwnie, walczę z całych sił, a w międzyczasie chodzę po lasach, górach, śpię w samochodzie, codziennie odkrywając piękno otaczającego mnie świata i własnych możliwości. Bo zdradzę Wam już na wstępie, większość naszych blokad jest tylko i wyłącznie w naszych głowach. Miłego oglądania!
Witam się z Mogilna, tu będzie na dole. Z rezerwatu cisów. Mój problem polega na tym, że nie bardzo wiem, gdzie jest wejście do tego rezerwatu. Myślałam, że jak jest cis Bartek, ten taki sztandarowy cis w okolicy, to no nie ma zbyt dużo informacji w internecie, ale no już przy cisie będą. No i owszem, jest mapka i tak dalej, tylko no ewidentnie nie umiem z tej mapki czytać, gdyż no jestem w lesie. Czy to jest teren rezerwatu? Myślę, że tak. Staram się trzymać ścieżki. Gdzie idę, nie wiem. Gdzie dojdę, to już jest w ogóle zagadka. Ale dzisiaj mamy sobotę, zaćmienie słońca. I od rana jest zaćmienie w mojej głowie. Wstałam za późno i stwierdziłam, że jak już tak się dzień zaczyna, to nie będę niczego prowokować, tylko pójdę za ciosem, na spokojnie. No i okej. Wprawdzie na początku miałam rzeczywiście iść tutaj, ale stwierdziłam, że może połażę sobie troszeczkę bardziej, jest śliczna pogoda i tak dalej, no to szkoda, żeby nie połazić. I stwierdziłam, że pojadę sobie w kierunku Brzanki i tam sobie zrobię taką pętelkę. No i okej. Wprawdzie zanim się zebrałam, to była 10:00. Wyjechałam, wszystko dalej na spokojnie. Dojeżdżam pod prawie samą Brzankę i wita mnie straż pożarna zabezpieczająca bieg. I no nie można wjechać na Brzankę, bo tam jest bieg i generalnie wszystko jest pozamykane. No to dobra, no to sobie myślę, to w takim razie rzeczywiście trzeba, nie ma innego wyjścia, trzeba ruszyć, zobaczyć ten cis. No to ruszyłam i jestem. Droga tutaj to też była mordęga, bo Google wariowało tak bardzo, że ja chyba, nie wiem, nie zliczę ile razy trafiłam na ślepą uliczkę, albo trzeba było jechać prosto, ale Google skręć prawo, tu nagle kurde droga jest. No nie, ledwo mój samochód się mieścił, to jest krowa jednak. Także tak, dotarłam tutaj i okazało się, że specjalnie nie ma tutaj gdzie parkować. Ale że zapytałam tutaj mieszkańca, miły pan poinformował, że nie ma żadnych parkingów i tak dalej, ale nie ma nic przeciwko, żebym zaparkowała w jego ogrodzie, więc zaparkowałam. No i poszłam szukać ścieżki. Także tam, gdzie teoretycznie mapa mi pokazała, że niby ma być ścieżka, to pan mi mówi, że nie ma, ale dojdę. No to idę, nie wiem. Nie wiem gdzie do końca. Nie jestem pewna. No cis Bartek został nagrany, a reszta to nie wiem, co się wydarzy. No tak to jest, jak jest zaćmienie słońca. Ja nawet nie jestem pewna, czy ja jestem w stanie rozpoznać taki cis, cis, żeby wiedzieć, że a tu cis, tu cis, tu cis, no to na pewno już jestem w tym rezerwacie. Czyżbym trafiła na ścieżkę? Tylko teraz pytanie za 100 punktów. W tą stronę, czy w tą stronę? Stwierdziłam, że idziemy do góry, gdyż drugim naszym celem jest Jodłowa Góra. Tak sobie myślę, że troszeczkę, chociaż i tak bywa, tak, że na szczyt idzie się troszeczkę do dołu, w sensie szlak tak biegnie, że są górki, dolinki, no ale wiecie, ja tak każdemu powtarzam, róbcie research, róbcie research. No i robiłam research, ja robiłam tutaj research kilkakrotnie, ale informacji o tym miejscu jest tak bardzo mało, że no to wygląda tak, jak wygląda. Można pobłądzić, ale no, ja nie mam nic do błądzenia. Szczególnie dzisiaj, kiedy absolutnie nic nie idzie po mojej myśli, więc gdybym miała się przejmować tym wszystkim, to równie dobrze mogłabym zostać w domu. A to nie wchodziło w grę. Wydaje mi się, że rzeczywiście mogę być w rezerwacie, gdyż ponieważ dookoła pełno grzybów. No i rosną sobie takie duże, potężne. Więc może ktoś respektuje rezerwat. Wiem, naiwna jestem. Po ostatnich aferach z wszelkiej maści youtuberami i tak dalej. Stwierdzam, że tak, jestem naiwna i to bardzo. No cóż, wybieram wierzyć w ludzi, a nie ich skreślać do momentu, aż nie dadzą mi powodu takiego. Ale tak, natrafiłam do ścieżki przyrodniczej. Tu jest piękna ścieżka, którą pewnie byśmy poszli, gdybyśmy w jednym miejscu skręcili, nie tak jak żeśmy skręcili, bo myśmy to obeszli dołem. No ale cóż. No a tu mamy iść. Ale chciałam powiedzieć, że tu są komary i są żarłoczne i są na tyle żarłoczne, że nawet mnie gryzą i chyba się muszę smarować.
Z tego nieudanego researchu wyszło coś dobrego. Dowiedziałam się chociaż, jak ogromnie ciekawymi drzewami są cisy. Oto kilka ciekawostek. Cisy to drzewa długowieczne i przetrwały nawet zagładę dinozaurów. W Polsce najstarszy cis rośnie w Henrykowie Lubelskim, tak zwany Henryk, a jego wiek szacowany jest na około 1250 lat. W dodatku wciąż wypuszcza nowe pędy. Nasz Bartuś w porównaniu z nim to dopiero podlotek, bo ma niecałe 600. Cisy to drzewa dwupłciowe. W obrębie jednego gatunku mamy osobniki męskie i żeńskie, a ich igły i jagody są trujące również dla zwierząt. W mitologii i symbolice wielu kultur są symbolem śmierci i nieśmiertelności. W mitologii słowiańskiej natomiast cis był uważany za święte drzewo, związane z kultem rodzicielstwa i płodności. Uważano, że ma magiczną moc i jest pośrednikiem pomiędzy światem ludzi a duchowym światem natury.
A i nadleśnictwo Stary Sącz. Ta tablica tutaj się złamała już trochę temu. Przynajmniej na to wygląda. I nadal leży. Za chwilę nie będzie czego zbierać. Nieładnie. Widzicie? Odnowienie naturalne. Mamy stare drzewko i wszystkie jego dzieci. Jak mnie znacie, to wiecie, że ja uwielbiam takie tablice i takie ciekawostki. Wprawdzie to nie była dla mnie absolutnie żadna nowość, ale i tak fajnie. Dzisiaj mamy 14 października i 22 stopnie, więc nie mam za złe komarom, że wariują. No natomiast ja nie jestem przyzwyczajona, że mnie lubią owady, więc no dla mnie się zaczyna właśnie okres teraz, bo latające kleszcze nie uważają mnie za coś niedobrego, wręcz przeciwnie. No ale komary mnie raczej omijają. Tu nie. Tu się przebudziły i stwierdziły, że jest wiosna chyba. I są głodne, więc...
Tak się zastanawiam, czy ta ścieżka schodzi do Jodłowej Góry, czy tak idzie bokiem. Powoli docieramy na szczyt, ale tak to jest wszystko oznaczone, że nie jestem w stanie wam powiedzieć. No, zobaczymy, co to będzie. No powiem wam, że takich widoków to się nie spodziewałam i to jest bardzo miła niespodzianka. No dobra, to idziemy dalej. Za strzałką. Chociaż nie jestem pewna, gdzie my to właściwie idziemy. Ale w sumie ja nie jestem pewna od samego rana, więc chyba nie ma sensu się nad tym zastanawiać specjalnie. <laughs> Do przodu. Jak byłam ale wieje. Jak byłam w gimnazjum i byliśmy na rajdzie, to był z nami WF-ista. I tak mi właśnie odpowiedział na pytanie, gdzie idziemy. Do przodu. Więc można powiedzieć, że dzisiaj zrozumiałam, co miał na myśli.
A już myślałam, że nie będzie błota, ani kałuż. Tu to można by było zrobić taką prawdziwą kąpiel błotną. Gęste, głębokie, lepiące, śmierdzące. Także tak. A tu widzimy, że schodzi ścieżka przyrodnicza, ale my pójdziemy troszeczkę dalej na tą Jodłową Górę. I po prostu się wrócimy. Fajnie, że tu jest zaznaczone. <laughs> Liczyłam, że może <clears throat> będzie tutaj jakaś tabliczka. Jodłowa Góra. Ale nie. Więc oto szczyt Jodłowej Góry. A my schodzimy dalej ścieżką cisów. A mimo wszystko jestem zachwycona, bo wiecie, jak jest taki dzień, gdzie nic nie idzie, a trafiacie do miejsca z takimi widokami, no nie wiem jak inni ludzie, ale ja się wtedy czuję, że jestem takim człowiekiem, co kiedyś coś zrobił dobrze. Teraz karma do niego wraca. <laughs> Że w najgorszych nawet dniach coś lub ktoś pomaga. I zsyła takie piękne, przepiękne światło i słoneczko. Także kij z tym, że nie mogłam tu trafić, kij z tym, że nie mogłam zaparkować, kij z tym, że nie mogłam w ogóle tutaj znaleźć ścieżki. No nieważne. To wszystko jest nieważne, bo koniec końców jest taki, że bawię się cudownie, jest przepięknie. No, odkryłam kolejne bardzo ciekawe, piękne miejsce z przepięknym widokiem. No ja jestem zachwycona i mam nadzieję, że wy również. Trójak, ale jak słodko wygląda. <laughs> Matko, jaka urocza.
To chyba najbardziej urocze źródełko ever, aczkolwiek tyle, ile tu jest komarów i różnych innych dziwnych cosiów, które latają i siadają na tobie, to no fajnie. Idziemy w dół. Fajnie wiedzieć, że wreszcie jestem na szlaku. Pierwszy raz widzę nawet takie oznaczenie. Można powiedzieć, że ta ścieżka jest po prostu wyjątkowa od początku do końca. <laughs> I w każdym aspekcie. Widzicie tam jaki pień? Gruby. Zauważyłam, że na filmie nie widać tak naprawdę rozmiarów tych drzew, jak tak pokazuję, jest z daleka. I w sumie wychodzi tak zabawnie, bo ja się tu podniecam. O, jaki ładny, jaki stary, jaki piękny, jakie bydle. A <laughs> na filmie to tak średnio widać, że bydle. No cóż. Tu też mamy bydlątko. Może jakoś będzie widać, że bydlątko. Piękne. Ja nie lubię takich sytuacji. No ładnie. Po prostu życie na krawędzi. Ty też jesteś bydlaczek. Tak upadło, że przegapiłabym tablicę. Czemu drzewa zawsze spadają na ścieżki? Znaczy, ja wiem, że to jest głupie pytanie, bo to tak jakby spadały tylko te drzewa, które są przy ścieżkach, ale... Dobra, no to było głupie <laughs> pytanie po prostu. Ja myślę, że ja sobie teraz troszeczkę drogi dodaję, ponieważ weszłam w złym miejscu. Musiałam szukać dopiero tej ścieżki. No a teraz jakby schodzę ścieżką, więc skoro tam była pętla, to no podejrzewam, że wyjdę w innym zupełnie miejscu i będę musiała troszeczkę przejść asfaltem. No ale chciałabym wiedzieć, gdzie jest to wejście, żeby móc wam to pokazać, żebyście nie musieli centralnie po moich śladach chodzić.
No nie powiem, że była to jakaś tragiczna trasa czy coś, no ale no wiadomo. Chciałam sobie pochodzić, to sobie pochodzę. Więc jest jeszcze wcześnie, także nie ma absolutnie żadnego problemu. Las tutaj jest uroczy i nagle jakby te oznaczenia, te ścieżki stały się naprawdę bardzo wyraźne, jasne i nie mam takiego... Te wszystkie robaki. Nie mam takiego poczucia, że tak idę totalnie na czuja i nie wiadomo gdzie. Więc pochwaliłam i ścieżka zmieniła kierunek. Przyszłam stamtąd i znak był, że trzeba iść tu. Doszłam tu i mówią, że mam iść tam. To równie dobrze mogłabym tak chodzić tam i z powrotem. No ale tu widzę, że jest jakaś droga, więc zobaczymy. Pochwaliłam. Ahoj, przygodo. No ale chyba dobrze idziemy. Że co? What the fuck? Mrowisko. Wiecie co? Mam wrażenie, że ktoś, kto oznaczał <laughs> tą ścieżkę i miał za zadanie postawić te wszystkie znaki, to do końca nie wiedział, jak ona biegnie, <laughs> jak ona ma biec. Bo <laughs> znak skrętu było wiele wcześniej, a tutaj była droga. Więc gdybym nie patrzyła na mapę, tylko nie wiem. No nie wiem. <laughs> No ale spoko, mamy mrowisko. Czy mrowisko to akurat coś tak mega wyjątkowego, ale może. Ale pewnie jeśli ktoś specjalnie nie chodzi po lasach, to niech nie przyjeżdża tutaj, bo tutaj <laughs> może nie za dobre <laughs> mieć doświadczenia na wstępie. <laughs> Chyba że pójdziecie z kimś, kto w miarę się czuje bezpiecznie w lesie i nawet no bez jakiegoś konkretnego szlaku jest w stanie was wyprowadzić, wtedy jak najbardziej. Ale no, może dla takich osób mrowisko będzie jakąś atrakcją. To jest pewnie ta droga, na którą myśmy wyszli. Nawet nie wiem, czy to miejsce tutaj to nie jest właśnie to miejsce, w którym żeśmy wyszli. Kurczę, powiem wam, że nie wiem, co mam myśleć, bo zazwyczaj jak znajduję takie jakieś dzikie, dzikie atrakcje, w cudzysłowie, no i tutaj nie wiem, czy mam tędy iść, czy tędy iść, a już pójdę tędy, to No to nie ma tutaj, nie ma na tych szlakach specjalnie nic takiego do pokazania, co mogłoby być atrakcją, jakiś właśnie, nie brakuje ławeczek i tak dalej, i tak dalej. No a tutaj, kurczę, nie wiem, czy to nie tamtą drogą powinnam iść, ale może ona się tam łączy. Natomiast tutaj jest pełno tej takiej turystycznej infrastruktury. Naprawdę to tu jest. Problem jest w oznaczeniu i w tych parkingach. To są dwie rzeczy, które ktoś, kto tutaj rządzi tym wszystkim, powinien poprawić. Bo jakby sam rezerwat w sobie jest naprawdę, naprawdę fajny. I tak na taką przebieżkę spokojną, bo tutaj nie ma jakoś specjalnie dużo trudności, troszeczkę do góry, no ale to się wlicza, prawda, wchodzenie tego typu, więc wątpię, żeby to można dać jako taki antyargument. No natomiast gdybym była troszeczkę w innym miejscu z moim chodzeniem, no to nie wiem, no to miałabym tutaj stres. Kochani, no dobra, no to tutaj się wchodzi na szlak. Zaledwie, no kawałeczek od cisu, więc rzut beretem, że problemu nie ma. No ale żadnego oznaczenia, więc szkoda. Ja myślałam, że może gdzieś tutaj się wchodzi, ale nie, tutaj jest cis, a wchodzi się jeszcze troszeczkę wcześniej. Bartuś ma większą tutaj tą kładkę pokazową niż Bartuś jest, więc no ale no spoko. Z pewnością ta ścieżka wymaga troszeczkę pracy i takiej znajomości i obycia w lesie, jakbyście się zgubili. Ale poza tym jest naprawdę fajna, przyjemna, nietrudna, niedługa, z widokami. Także jak najbardziej. Naprawdę super. No dobra, to dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!